Witajcie, jest niedziela, 14 niedziela zwykła, piękny czas wakacji, troszeczkę teraz pogoda nam daje trochę spokoju i może dobrze. Czas na najlepszą cząstkę, usiądźcie więc przy naszym Panu Jezusie ukochanym, posłuchajmy Jego słów, jakie ma dzisiaj do nas w liturgii, a są, myślę, to słowa nam bardzo potrzebne ten czas wakacyjny. Zapraszam na najlepszą cząstkę. Czas wakacji to czas różnych urlopów, wakacji, wyjazdów. Też mam nadzieję, że to mi się uda. Będę starał się Wam dawać takie tło wakacyjne z pięknymi widokami. Tutaj jesteśmy akurat dzisiaj niedaleko Żarek, miasta. Jest to widok na Myszków. Trochę rozmazany, ale tak to nawet podobno ładnie wygląda, się tak tło rozmasuje, to jest takie pro. Zacznijmy więc nasze dzisiejsze spotkanie ze Słowem. Dzisiaj jest słowo o erze mesjańskiej, o głoszeniu Ewangelii, o tym, że Bóg skieruje ku nas pokój jak rzekę, że wezbrze, tam jest napisane, strumień i będzie oczyszczał, uzdrawiał nas, nasze serca i to jest, tak będzie w erze mesjańskiej. To się dokonało rzeczywiście w momencie zmartwychwstania Pana Jezusa. Rozpoczęła się era mesjańska. W ogóle cała działalność Jezusa była rozpoczęciem tej ery mesjańskiej, tak bardzo wyczekiwanej przez wszystkich. To miał być taki czas wytchnienia, czas doświadczenia głębokiego zjednoczenia z Bogiem, głębokiej jedności z Nim, głębokiej bliskości Boga. Ktoś może zapytać, to gdzie ta era mesjańska? Może zaraz powiemy sobie, dlaczego jej nie doświadczamy, ale rzeczywiście ta era mesjańska jest, to jest dostępne, głosi się Ewangelię, mamy możliwość korzystania z sakramentów, jest Słowo Boże. I to właśnie wszystko dla nas jest dostępne. Tak naprawdę, że tego nie doświadczamy, to często jest spowodowane tym, że sami się jakoś pozbawiamy tego życia z Bogiem. Powiem wam taką, podzielę się takim doświadczeniem. Teraz parę dni temu, chociaż nie, to dla was będzie dzień wcześniej, czyli dzień temu, słuchałem sobie na internecie, na YouTubie, na Facebooku świadectwa Jimmy'ego Caviezel'a. Może na pewno go znacie, bo to aktor, który grał Pana Jezusa w Pasji. Jakiś czas temu on nagrał takie świadectwo swojego życia, też swojego bycia przy Jezusie. Też mówił o tym, jak jak przeżywał granie pasji. A teraz w tym roku nagrał piękne świadectwo o relacji z Maryją. Ja bardzo serdecznie Was zachęcam do tego, żeby to zobaczyć. Jest na moim Facebooku i też na Ewangelię po katolicku też to udostępniłem wczoraj, więc możecie sobie zobaczyć. Bardzo warto posłuchać. W ogóle podpisuję się pod tym obiema rękami. Właśnie teraz jest taki okres, kiedy o Maryi jakoś dziwnie się mówi albo są pewne skrajności. Uważam, że to, co mówi Jim Caviezel, jest najbardziej Boże z tych wszystkich głosów o Maryi, które ostatnio słyszałem. Bardzo, bardzo głębokie i ten człowiek, zobaczcie, on jest chodzącym świadectwem dla mnie. Też co on przeżył, w ogóle to zobaczycie, posłuchajcie tego jego doświadczeń z Maryją. Są niesamowite. I dlaczego o tym mówię? Ponieważ ten film zrodził we mnie takie wielkie pragnienie świętości. Coś takiego kiedyś doświadczałem, że chciałem być blisko Boga, że chciałem być święty, że chciałem żyć tym wszystkim, co Pan Bóg daje. Ale ten film zrodził we mnie takie autentyczne jakieś pragnienie, aż zacząłem brzydzić się grzechem, jak ten film obejrzałem. Nie wiem, co on sobie ma, ale ma coś takiego niezwykłego, dlatego was do tego filmu zachęcam, żeby go obejrzeć. Koniecznie zobaczcie po dzisiejszej najlepszej cząstce ten film, ponieważ on rodzi coś takiego. Ten człowiek, jak opowiada o Bogu, jak opowiada o Maryi, to jest w nim jakaś niesamowita moc i we mnie zrodziła ona takie pragnienie bardzo Bożego życia, żeby rzeczywiście autentycznie żyć Panem Bogiem. I dlaczego ludzie nie doświadczają ery mesjańskiej? Z tego właśnie powodu. Bóg daje nam wszystkie środki do zbawienia. Ten w ogóle dzisiejszy opis tego z Izajasza, ery mesjańskiej, tam jest też mowa o tych źródłach, to taka zapowiedź Chrztu Świętego też, nie? Bóg daje nam wszystko, co właśnie przez chrzest możemy się zjednoczyć z Nim i dzięki temu doświadczać tego głębokiej jedności z Bogiem, która jest właśnie owocem ery mesjańskiej. Ludzie święci, których wspominamy w liturgii, którzy już doświadczają teraz zjednoczenia z Bogiem, oni już na ziemi tego doświadczali. I czasami jak niektórzy czytają żywoty świętych, to mają takie pragnienie świętości. Natomiast właśnie warto czytać o świętych, bo w tym momencie mniej więcej przebywamy ze świętymi, poznajemy ich życie, widzimy, że byli normalnymi ludźmi, którzy poszli za Panem Jezusem i w nich się ten Pan Jezus po prostu cały uobecnił. Pragniemy być tacy jak oni. Oczywiście każdy ma swoją drogę, ale mnie święci bardzo inspirują. Pamiętam jako dziecko też, co mnie inspirowało do kapłaństwa. Bardzo lubiłem oglądać film o papieżu. Karol, człowiek, który został papieżem. Ten film ma też coś sobie coś takiego, że pragniesz po nim być lepszym. I w ogóle myślę, że warto słuchać piosenek, oglądać filmy, po których stajesz się lepszym. Ostatnio pewna osoba wysłała mi Parę odcinków z Mam Talent amerykańskiego. Niesamowite osoby, które swoim talentem po prostu porywały serca, to emocje na ich twarzach, w ich głosach, w ich historiach. Powiem wam, że miałem takie samo doświadczenie jak po tym filmie o Jimmy Caviezel'u. Zapragnąłem być lepszy. Zobaczyłem, że jest piękniejszy świat, że można żyć głębiej. Jeszcze bardziej zapragnąłem takiego życia. Jak więc budzić sobie to pragnienie życia z Bogiem? Przez kontakt z dobrem, przez kontakt z dobrymi ludźmi. Nawet się mówi, że tam, gdzie słyszysz muzykę, tam dobrzy ludzie są, nie? Jak ktoś taką autentyczną muzykę prawdziwą tworzy, to ona łagodzi obyczaje rzeczywiście i zmienia człowieka. Kiedy słuchamy o świętych, kiedy czytamy Ewangelię, kiedy robimy Boże rzeczy, to jeszcze bardziej potem pragniemy tego. Do tego was zachęcam dzisiaj w ten odcinek dzisiejszej najlepszej cząstki, do takiego poszukiwania, do tego, żeby mieć kontakt z dobrem. Są teraz też wakacje. Nie wiem, czy macie takie doświadczenie, ja mam, że kontakt z przyrodą też mnie tak otwiera na Boga. Bardzo lubię to w ruchu Światło Życie w Oazie. To jest taki dla wielu, ten punkt programu jest taki może mało lubiany, który się nazywa Wyprawa Otwartych Oczu. Dla mnie jest to bardzo niesamowity czas, bo rzeczywiście ja dzięki ruchowi Światło Życie na pierwszym stopniu 12 lat temu, kiedy szliśmy z naszym animatorem Jackiem, teraz księdzem Jackiem Kijasem z mojego roku w ogóle, tak się to stało, że potem byliśmy w seminarium razem, wychodziliśmy w góry i mówiliśmy o Bogu, nie? Tam czasami jakieś tam może te tematy różne na tych oazach. Niektórzy może to wymaga pewnego przepracowania, ale sama idea, którą ksiądz Blachnicki w tym zawarł, jest niesamowita. Przez kontakt z Bogiem, przez kontakt z przyrodą, z pięknem przyrody, dlatego też oazy w ogóle powinny być w takich pięknych miejscach organizowane, masz pragnienie bycia lepszym. Kiedy my się otaczamy śmiercią, kiedy my się otaczamy złem, kiedy sami karmimy się przez to, co oglądamy, co robimy, o czym myślimy, czego pragniemy złem, to w tym momencie to zło nas pochłania i zaczynamy sami tacy się stawać źli. Bardzo warto, żeby rzeczywiście jak najczęściej w te wakacje nie tylko robić, nie wiem, jest czas, to mogę się wyspać, teraz będziemy spali do 12, nie? Bo tak niektórzy robią, no to jeszcze czasami warto się wyspać, to też jest ważne. Ale żeby ten czas spędzić w ciekawy sposób, żeby pojechać oglądać ciekawe miejsca. Ja pamiętam, jak byłem młodszy, to w wakacje jeździłem dużo na rowerze. Też nawet pamiętam te trasy tutaj W okolicach Żarek, Myszkowa, gdzieś tam potem Podlesice, nawet gdzieś tam raz pojechałem na rowerze. Bardzo to lubiłem i to rzeczywiście ubogaca przez kontakt z pięknymi widokami, z piękną przyrodą, żeby tam posiedzieć troszeczkę, pokontemplować to, kto to wszystko stworzył. Ale też oprócz tego kontaktu z przyrodą bardzo ważne jest, żeby przede wszystkim budować relacje z Bogiem na takich bardzo prostych fundamentach, jakim jest modlitwa, jakim jest korzystanie z spowiedzi świętej, z mszy świętej przede wszystkim, z innych sakramentów, jeśli potrzeba. Życie tym po prostu. Życie wiarą. Kiedy żyjesz wiarą, kiedy naprawdę wchodzisz w to całym sercem, zaczynasz oddychać. Zaczynasz właśnie tak, jak wychodzisz na taki piękny widok i cieszysz się przyrodą. Tak samo, kiedy oddychasz wiarą, kiedy wchodzisz w głębie spotkania, wychodzisz takiego ze swojej codzienności, a wchodzisz w kontakt z Bogiem, wtedy to się wszystko odnawia. Byłem u spowiedzi dzisiaj i ksiądz zadał mi piękną pokutę, z której jestem bardzo szczęśliwy. Pokazał mi, z racji tego, że jestem blisko swoich rodzinnych stron, teraz właściwie no, jestem u siebie u rodziców w domu na wakacjach, to, co jakoś mi zadał, to kazał iść do swojej parafii, gdzie byłem ochrzczony, iść do chrzcielnicy i tam podziękować Panu Bogu za swój chrzest. I tam te wszystkie różne grzechy, które gdzieś mnie męczą, które Panu Bogu dawałem w tej spowiedzi świętej, żeby na nowo utopić w tej chrzcielnicy i żyć chrztem świętym. To jest niesamowite. Życie chrztem świętym. Dla mnie to jest też takie odkrycie dzięki oazie, ale też w ogóle życiowe takie, że moc sakramentów chrztu, bierzmowania, z sakramentu święceń, która na mnie gdzieś cały czas spoczywa, że warto po prostu cały czas prosić Ducha Świętego, żeby On to we mnie odnawiał, żebym ja tym żył. I wtedy era mesjańska nie będzie tylko jakąś abstrakcją, nie będzie tylko jakimś hasłem, którym sobie mówimy, że nadeszła era mesjańska. Nie doświadczamy tego, bo my nie korzystamy z tego. To tak jakbyś dostał super samochód, no i jesteś teoretycznie właścicielem tego samochodu, a ktoś zapyta, jak się jeździ tym samochodem? No wiesz co, nie wiem, bo w ogóle, bo stoi tylko na parkingu. No to tak naprawdę byś tego samochodu nie miał, nie? Wtedy masz samochód, kiedy z niego korzystasz. Tak samo masz wtedy relację z Bogiem, kiedy w nią wchodzisz. Masz wtedy chrzest święty, jeśli rzeczywiście tym chrztem świętym żyjesz na co dzień. Więc zachęcam do tego. Ja też jakoś mam, naprawdę obejrzyjcie ten film z Jimmy Caviezelem, Świadectwo Maryi 2019, to się da gdzieś znaleźć. Jak nie, no to zapraszam, w ogóle zapraszam na fanpage Ewangelię po katolicku. Zapraszam też na mój profil, tam też to udostępniłem, ale bardziej na fanpage, bo fanpage jest taką oficjalną, też nie tylko moją zresztą działalnością, bo pewnie wiecie, Ewangelia po katolicku tworzy czwórka osób w sumie. Jeszcze jest Marta, Kacper i Konrad. I parę osób tak dorywczo, które pomagają, ale tworzymy jakąś taką ekipę. Więc no właśnie, nie? Tam wejdźcie, tam też staramy się publikować wam różne teksty. W ogóle zachęcam do tego, żeby zobaczyć. A też w ogóle zapraszam dzisiaj już wieczorem Mam nadzieję, że się uda to wszystko ponagrywać, ale dzisiaj już pierwszy odcinek Siedmiu Wspaniałych o Chrzcie Świętym już będzie tak typowo o sakramentach. Już wchodzimy w taką już najważniejszą część tej serii. Zachęcam też do innych odcinków. Tam jest mało trochę wyświetleń. Myślę, że można byłoby, bo są naprawdę ciekawe rzeczy. Ja wiem, że może odstrasza to, że te nazwy są takie. No biorę je trochę z katechizmu, może mógłbym coś wymyślić, nie wiem, bardziej takiego niezwykłego, po prostu clickbaitowego, ale nie chcę tego, nie? To jest taka seria naprawdę dla takich ludzi, którzy chcą poszukać głębi, a bardzo warto. Ja sam powiem wam, że się bardzo dużo z tej serii nauczyłem, bo poznałem te słowa katechizmu o sakramentach, jak one działają, a teraz będziemy przechodzić do tej najważniejszej części już omawiania konkretnych sakramentów już w szczegółach. Więc zapraszam do tego bardzo serdecznie, a potem wam powiem ciekawą rzecz i kogoś chcę pozdrowić, ale to za chwilę. Dzięki wam wielkie. Błogosławię wam na ten nowy tydzień, który rozpoczynamy i niech Chrzest Święty tryska w waszych sercach, obmywa was, daje wam życie i szczęście. Tego wam życzę. Właśnie życzę, żeby wam życie tryskało w sercach. No. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty. Amen. Do zobaczenia, do usłyszenia. Bawcie się dobrze, wakacje są wspaniałe. Korzystajcie właśnie, żeby jak najwięcej życia Bożego zaczerpnąć w tym czasie. A zaraz coś wam powiem. Okej, dobra. Więc tam jest Myszków. Pozdrawiamy Myszków. I <laughs> a propos Myszkowa, bo byłem wczoraj na ślubie mojego kuzyna, dalszego kuzyna tutaj w Myszkowie. Zaprosili mnie, więc przyjechałem. No i powiem taką historię, to pozdrawiam już teraz te osoby, pozdrowię, ale wchodzę sobie na chór, no bo chciałem z panem organistą umówić, jakie będą czytania. Powiedzieć, że będą dwa czytania oprócz Ewangelii. No i tam takie dwie młode niewiasty były, które bardzo serdecznie teraz chcę pozdrowić właśnie, jeżeli to oglądają, bo mówią, ja księdza skądś znam. <laughs> Ja sobie myślę, no to nieźle, nie? I okazuje się, że oglądają Ewangelię po katolicku, więc mi bardzo miło, że mogłem spotkać was wczoraj. Pozdrawiam parafię Świętego Andrzeja Boboli w Myszkowie. Piękny macie kościół, wspaniałą mozaikę, krzyż w ogóle i księdza proboszcza bardzo sympatycznego. Pan organista, a chórzyski to już w ogóle są najwspanialsze, więc bardzo dziękuję. I w ogóle też taki hit a propos tego właśnie pytam się, jak to mnie znalazłyście. No i mówią, no jak się ogląda <laughs> ojca Szustaka, to potem w proponowanych jest, więc w ogóle jest to dla mnie szok, że jestem w proponowanych po Szustaku. To nie wiem, jak to się dzieje.
Po prostu <laughs> niebo a ziemia gdzieś tam daleko do niego tam, nie? Ale to miłe było. A on też w ogóle z Myszkowa pochodzi, więc stamtąd. Tam się urodził ojciec Szustak, więc to jest centrum internetowej ewangelizacji katolickiej tutaj, w tym miejscu. Pozdrawiam was jeszcze raz serdecznie. Ja wracam w ogóle na dalszą część wesela, bo się bawimy. Jestem po mszy świętej. No i do zobaczenia w takim razie kiedyś tam. Trzymajcie się i do zobaczenia z Bogiem. Pa!